Chwałęcice to jedna z 27 rybnickich dzielnic położona w północnej części miasta po zachodniej części Zalewu Rybnickiego, w której mieszka około 1600 mieszkańców. Przeważa tu zabudowa jednorodzinna, w wielu domostwach nie brakuje żywego inwentarza. Ten specyficzny klimat postanowiono wykorzystać. Staraniem proboszcza z miejscowej parafii pod wezwaniem świętego Jana Nepomucena, ministrantów i mieszkańców w okresie świąt Bożego Narodzenia przygotowano żłobek naturalnych rozmiarów, w którym zamiast figurek pojawili się ludzie i zwierzęta. Szopkę tworzyły zatem żywe postaci. Nie było żadnego castingu. Proboszcz obdzwonił mieszkańców i tym sposobem wybrano kandydatów do roli Józefa, Maryi, a także dzieciątka Jezus, aniołka czy pasterzy. Uczestników, jak sami podkreślali, nie trzeba było specjalnie zachęcać. Rolę świętej rodziny w tej oryginalnej inscenizacji pełniły głównie małżeństwa z dziećmi, czasami niewłasnymi. Małego Jezusa zagrały kilku- oraz kilkunastomiesięczne dzieci, głównie dziewczynki. Biblijnym postaciom towarzyszyła zagroda z kurami, kaczkami czy papugami, było też cielątko, koza i baran. Mimo iż żłobek wystawiono w dawnym budynku, w którym kiedyś odbywały się katechezy, aktorzy grzali się przy ogniu oraz zmieniali co jakiś czas. Trzeba przyznać, że chętnych do obejrzenia w pierwsze święto szopki nie brakowało. Szczególnie zafascynowani byli najmłodsi. Wyjątkowy czas Bożego Narodzenia jest bowiem dla dzieci szczególnie ważny. Same zatem tuż przed świętami wystąpiły w przedstawieniu jasełkowym. Zorganizowano je w przedszkolu numer 31. W jasełkach uczestniczyły dzieci od 3 do 6 lat, zaś autorski scenariusz przygotowała nauczycielka przedszkola Barbara Kieś. Przedstawienie zachwyciło nie tylko rodziców, ale również zaproszonych gości, m.in. przedstawicieli władz miasta oraz miejscowej Rady Dzielnicy. W podziękowaniu za piękne przedstawienie dzieci dostały od Rady Dzielnicy świąteczne paczki ze słodkościami. Chętnych do obejrzenia tego niezwykłego widowiska zapraszamy 17 stycznia 2009 roku w sobotę o godzinie 16 do kościoła parafialnego w Chwałęcicach.